Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy na torze motocrossowym w Karolinie. Jest to dosyć stary tor, ale teraz odświeżony. Kiedyś był ten tor bardzo uczęszczany. Działo się tu dużo, z tego co wiem, to chyba były nawet tutaj mistrzostwa, otwarte mistrzostwa Lubelszczyzny, czyli te OML tak zwane. Teraz w tym roku wzięli się za to chłopaki. Tor znowu wraca do gry, także będzie można tutaj fajnie pojeździć. Jest stopniowo przygotowywany. Akurat my jesteśmy teraz w trakcie, kiedy on jest remontowany, budowany na nowo i przygotowywany właśnie pod jakieś tam ciekawsze zawody. Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj z Mariuszem i ze Spejsonem. Mariusza znacie właśnie z tych wiosennych filmików z torów, gdzie jeździliśmy sobie z nim we dwóch po okolicznych torach. Jest to kolejny tor na Lubelszczyźnie, który jest naprawdę ciekawy. Jest kilka zajebistych hopek, są naprawdę, tam ma 25 metrów, także jest co skakać. Na razie dwa kółka zapoznawcze zrobiłem, wyleciałem sobie tak, no kończę skok jakieś 3-4 metry przed lądowiskiem, także jeszcze mi trochę brakuje. Nie wiem, czy się przełamię, żeby dzisiaj tą hopę przeskoczyć, ale zobaczymy. Jakoś tak chcę sobie na live trochę polatać, z racji, że dawno nie latałem. Pewnie jutro znowu będę miał dosyć spore zakwasy, ale myślę, że jest to wszystko warte. Zobaczcie, jak latamy tutaj na torze. Hej, fajnie jest. Jest strach, ale powiem ci, że jakbym dopiął w kitę, to bez problemu jest to do przelecenia.
Jest.
Bałem się, że jest trochę straszniejsze, ale jednak się boję przelić.
Ale tu jest 25 metrów, Maty.
No.
Ja tam skaczę, jak widziałeś.
Ale jeszcze nie przeleciałeś teraz.
Teraz?
No.
No w locie zjechałem.
Na zlocie?
Tak. No to patrz.
To myślę, że nie. No, teraz mu się udało. Trochę za bardzo gazu objąłem. Ta druga hopa zajebiście! Tu jest, aby jeździć na mniejszym biegu, na większym gazie, tak żeby wyczaić sobie te zakręty bardziej.
Na baku? No baku, kurwa. Ty jak on tak siedzi, to jak ma wchodzić zakręt?
A, ja teraz siadłem i aż mi się kurwa noga zaczepiła.
No. Patrz.
Dobra, zrób ze dwa razy, ja nagram, popatrzymy.
Dawaj, kurwa, to ma ogień.
No dobra, siedział na baku.
W motocrossie wiesz, gdzie ma kurwa paluchy? Na samym końcu tego, kurwa, też.
A no właśnie.
Też go tak jakby tłumi, kurwa, pewnie lepiej.
No lepiej, dużo lepiej.
Lepiej.
Technicznie bardzo dobrze.
Myślałem, że wybronię. Ćwiczymy sobie teraz zakręty. Zaczyna mi powoli wychodzić na stojąco, latanie w zakrętach, ale nie mogę wyczaić jeszcze do siadu. Jak siadam, mam wrażenie, że mam za małą prędkość i po prostu bardzo mocno gazem wachluję. Dobra widzowie, niestety ja musiałem zakończyć jako pierwszy dzisiejszy wypad na ten tor. Mimo że fajnie mi skoki szły, coś tak czułem, że może dzisiaj coś kurde nie pyknąć, no i niestety. Ręka, nie wiem, czy to widać, czy to nie widać, ale jest spuchnięta i to nie wiem, czy się nagrało, pewnie się nagrało. Ale kurna, no taka amatorska gleba, że ja pierdzielę. Ręka mi została na kierownicy podczas gleby. No i poczułem, że mi się wykręciła. Widzę, że jest spuchnięta, <laughs> więc tak czuję, że chyba w jednym miejscu kość tak inaczej wystaje. Nie wiem, może podjadę gdzieś na jakiś SOR. No i coś tam zobaczymy, chociaż jakieś prześwietlenie czy coś. No kurde, jest mi tak źle z tym, bo tak ładnie hopy wchodziły. Ale mówiłem, że zakręty mi nie idą. No ale że przy czymś takim, kurczę, przy takiej glebie tak rękę uszkodzić, to normalnie aż wstyd. No, obawiam się najbardziej tego, że będę teraz wyłączony z gry na jakieś kilka tygodni, ale mam nadzieję, że nie, bo No dla mnie to będzie cios niesamowity, ale liczę na to, że nie będzie najgorzej, no nie? Dzięki za dzisiejszy vlog. Dawajcie łapki w górę, dawajcie subskrypcje, udostępniajcie nasze filmy. No i piszcie przede wszystkim komentarze, jak wam się podoba to wszystko, co robimy. Dzięki i do zobaczenia, hej!